Nazywam się Mateusz Karczmarczyk, chodzę do klasy czwartej. Scratch to program do robienia różnych skryptów. No i jeszcze można w tym robić muzykę, gry, czasami też historię, aplikacje i różne rzeczy.
Nazywam się Dominika i uczęszczam na kółko informatyczne, a to jest program, y, który się nazywa Scratch.
Mam na imię Dawid, uczymy się na Scratchu. Ostatnio mieliśmy rozsypanki z literami kolorowymi. Każda literka wybierała losową pozycję.